Lukas Podolski złożył ofertę kupna Górnika Zabrze, a dziś w mediach ukazały się jego przemyślenia na ten temat. Nie można pozwolić, żeby byle kto kupił Górnika, to nie jest zabawa, mówi Lukas Podolski w rozmowie z Gol.pl. Mistrz świata z reprezentacją Niemiec już pomógł Górnikowi Zabrze jako piłkarz i strateg działań klubu, teraz przymierza się do jego kupna. Przez wiele lat mówił, że ma Górnika Zabrze w sercu i kiedyś w nim zagra. Wydawało się wtedy mało realne, żeby zawodnik znany z Bayernu Monachium, Arsenalu, Interu Mediolan czy reprezentacji Niemiec rzeczywiście mógł spełnić swoją obietnicę. Zwłaszcza że po drodze kierował swoje piłkarskie kroki do japońskiego Vissel Kobe czy tureckiego Antalyasporu. W 2021 roku urzeczywistnił swoje marzenie. Górnikowi Zabrze pomógł nie tylko na boisku, ale także jako osoba mająca duży wpływ na jego losy. Lukas Podolski przyciągał do klubu inwestorów i piłkarzy, którzy do Polski nigdy by nie trafili, gdyby nie on. Wkrótce może odgrywać jeszcze większą rolę. Podolski chce kupić Górnika, który od lat jest na miejskim garnuszku. Tak oto tłumaczy całą sytuację. Moja propozycja jest na biurku władz miasta i zobaczymy, co będzie dalej. Jeszcze nic wielkiego się nie wydarzyło, wyjaśnił doświadczony Poldi. Można odnieść wrażenie, że Podolski chce uratować Górnika, żeby nie trafił on w ręce przypadkowego właściciela, który doprowadziłby klub do bankructwa. Kto śledzi sytuację Górnika, ten wie, że jeszcze za starej władzy w mieście była decyzja o chęci sprzedaży klubu. Były różne rozmowy, oferty, a na koniec do niczego nie doszło. Dlatego złożyłem ofertę, bo nie można pozwolić, żeby byle kto kupił Górnika, to nie jest zabawa. Nie chodzi tylko o to, żeby wyłożyć kasę. Dla mnie najważniejszy jest zespół, pracownicy, wszyscy w klubie, którzy mają klub w sercu, a nie zabawa w Football Managera, stwierdził Podolski.